Wybory samorządowe już za nami. Mieszkańcy Jelcza-Laskowic wybrali burmistrza oraz Radę Miejską, która będzie sprawowała swój mandat przez najbliższe pięć lat. Przed władzami miasta stoją ambitne plany i cele. W wyborach fotel burmistrza zachował Bogdan Szczęśniak.
Dziękuję wyborcom, którzy na mnie oddali swój cenny głos. No jak Państwo wiecie, odbyły się dwie tury wyborów. W pierwszej turze otrzymałem czterdzieści siedem procent poparcia mieszkańców, stąd druga tura. Dwóch przynajmniej kontrkandydatów było, tak to nazwę, mocnych. Niemniej jestem zadowolony, że mieszkańcy poparli mnie, patrząc na dokonania z lat poprzednich.
Wszyscy liczą na wspólną pracę ponad podziałami na rzecz lokalnej społeczności.
Z nowym składem Rady Miejskiej wiążę takie nadzieje, że ci nowi radni, którzy nie mieli w ogóle jakby do czynienia z Radą Miejską, wniosą powiew świeżości i dobre pomysły, kreatywność. Dla mieszkańców Jelcza-Laskowic nie jest szczególnie może istotne, kto z jakiego startował komitetu wyborczego. Dla mieszkańców liczą się efekty. No marzy mi się, żeby to rzeczywiście była współpraca taka ponad podziałami. Może się uda, mam taką nadzieję.
Władze Jelcza-Laskowic zapowiadają szereg inwestycji w mieście i na sołectwach. Obecna kadencja będzie trwała aż pięć lat, a więc plany sięgają dalej niż dotychczas. Jak zapowiada burmistrz, w pierwszej kolejności chciałby zająć się budową dróg na osiedlu europejskim oraz na osiedlu Laskowice. Ważnym aspektem w nowej kadencji będzie także poprawa bezpieczeństwa dzięki rozbudowie systemu monitoringu. Jeśli chodzi o edukację naszych najmniejszych pociech, zapowiedziana jest także budowa nowego żłobka przedszkola w Jelczu-Laskowicach.
Gmina miejsko-wiejska jest specyficzną gminą, tak jak nasza, bo inne potrzeby są w obszarach wiejskich, inne w mieście. Natomiast ja zawsze robiłem czy działałem w takim kierunku, żeby ten rozwój był zrównoważony. I obszary wiejskie, i miasto. Obszary wiejskie to oczywiście kontynuacja inwestycji bardzo kosztownej, wieloletniej, to jest kanalizacja sanitarna. Chcemy w tej kadencji na pewno skanalizować miejscowość Minkowice Oławskie, może uda, uda się jeszcze dojść do Wójcic. Budowa świetlicy, nowej świetlicy w Nowym Dworze, remonty świetlic w poszczególnych miejscowościach, czyli Dziuplina, Miłocice Małe i kolejne remonty również w obszarach wiejskich. Vis-a-vis istniejącej hali sportowej jest teren, gdzie w planie miejscowym jest przeznaczony pod budowę nowego ośrodka kultury z prawdziwego zdarzenia oraz biblioteki miejskiej.
Mieszkańcy obszarów wiejskich mogą liczyć także na rozbudowę szkoły w Miłoszycach oraz na dofinansowanie wozu strażackiego dla O S P Wójcice. Co w sytuacji, gdy mieszkańcy mają jakiś problem w swojej okolicy? Mogą oni zgłosić się do biura rady w celu omówienia problemów podczas dyżurów radnych.
Dyżury są Co czwartek od szesnastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści te dyżury pełni przewodnicząca Rady lub przewodniczący i wiceprzewodniczący. Przez biuro Rady można się kontaktować też telefonicznie ze mną i z przyszłymi wiceprzewodniczącymi.
Będziemy bacznie obserwować zmagania samorządowców w naszym mieście i nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć powodzenia w realizacji wszystkich celów.